Siemanko YouTube. Zaczynamy dzień z życia trenera online personalnego Team Matoga. Kto wie, ten wie, o co chodzi. Jak widzieliście, poranna rutynka. Zaczynam szklanka wody, kawka. Mam tutaj tak, spalacz tłuszczu. Pierwszy. Zawsze to jest moja poranna rzecz z rana. Wszystkie tapsy. Drugi. I kardaninka. Nie wiem, czy jeszcze coś zostało. No, jeszcze jest na jedną. Dobrze, że kupiłem drugą. Dzisiaj wypada dzień bez iniekcji, więc jest luz. Mamy wolną głowę. O! I co? Zaczynamy. Dzisiaj nie ma śniadania, nie jem śniadania. Zaraz jadę na perso, tylko się ogarnę. I e, zrobię posiłek przedtreningowy, który zabieram ze sobą, zjem na siłowni, bo potem od razu jadę na trening. Kawusia będzie wypita, pokażę Wam, co zrobię. Kawkę też już mamy, tylko musi się ostudzić. Co słychać u mnie? Obecnie redukcja. Mamy dziewięćdziesiąt kilogramów na wadze, waga lekko zaczęła iść do góry, czyli zaczynamy rosnąć na redukcji, z czego się bardzo cieszę.
Eee, co tam jeszcze? Pracy od cholery, mnóstwo nowych osób, mnóstwo ludzi nowych pisze, więc praktycznie cały dzień kręci się koło roboty. Dzisiaj będę miał e, rano treningi personalne. Wracam, robię swój trening, wracam. Lecimy wtedy z e, posiłkiem potreningowym, praca online, odpisywanie na raporty i wieczorem znowu lecimy na perso. Wracam wieczorem do domu. Tak dzisiaj wygląda dzień, więc pokażę Wam w skrócie tyle, ile mogę, jak to będzie wyglądało. Pogoda ciężka, trochę kropi, trochę nie, więc nie jestem fanem takiej pogody, czekam już na słońce. Wszystkich zapraszam oczywiście na live'y na TikToku, live'y codziennie, wieczorem, ewentualnie w ciągu dnia, więc wbijajcie na TikToka, zostawcie followa, zostawcie followa na Instagramie, bo Instagrama turbo ciężko się rozwija, więc każdy followek jest na wagę złota. Wszystkie linki w opisie pod filmem, a my bierzemy się za posiłek pre-workout meal. Dobra, lecimy z posiłkiem pre-workout. Najpierw zagotujemy wodę. Jak wiecie, u mnie ten posiłek to nie jest wielkie wow, więc nie będzie rewelacji. Poczekamy, aż woda się zagotuje i już przychodzę i jedziemy dalej. Dobra, jedziemy posiłek przedtreningowy. Mamy tu klej ryżowy. Jedziemy sobie około osiemdziesiąt gram plus minus, nie mniej, nie więcej. Klej ryżowy dla mnie top, najlepsza rzecz. Jako w ogóle rzecz na węg-, dobicie węgli, y, jako posiłek pre-workout. Zdecydowanie u mnie najlepsze wchłanianie. Oprócz tego najlepsze trawienie, zdecydowanie zero problemów trawiennych, więc zajebista sprawa. Jeżeli nie mieliście okazji próbować kleiku, to Wam polecam, bo to może być game changer w Waszej diecie. Dajemy zdecydowanie trochę więcej wody i dokładnie wszystko mieszamy. Białeczko kupione na promocji, to jest Biotech akuratnie, czekoladowe, było w bardzo dobrej cenie, więc by aż szkoda było nie kupić, że tak powiem. I dajemy tutaj dwie miarki białka. Elegancko. Tym sposobem mamy pierwszy posiłek, zrobiliśmy syf w kuchni, jest zajebiście. Mamy pierwszy posiłek, posiłek pre-workout, który wiedzie przed treningiem, w trakcie drugiego perso sobie zjem.
Ogólnie zajebista sprawa. Teraz idę się szybko ogarnąć, pewnie przeleję sobie kawę do kubka na wynos. Biorę wszystko ze sobą, śmigam na dwa treningi personalne i widzimy się albo gdzieś z trasy, albo widzimy się na spokojnie już z siłki. Dobra, jesteśmy po pracy, personale zrobione. Mamy tutaj przedtreningóweczkę dorwana na promocji za połowę ceny. To jest ta od Majewskiego Loko. Całkiem dobra, wczoraj brałem. Pompuję, ale ona jest bez kofeiny. W smaku spoko. Lecimy pompować górę i widzimy się na treningu. Dobra, lecimy z treningiem. Trening góry, barki, łapy. Zaczynamy sobie od Smitha na rozgrzeweczkę. Lecimy sobie dzisiaj pięć sześć ćwiczeń. Myślę, że większa objętość, większa ilość powtórzeń. Dopompujemy barę, górę i na dzisiaj tyle. Szybki trening i wracamy dalej do roboty.
Dobra, lecimy z posiłkiem potreningowym. Dzisiaj będą dwa mięsa w zestawie. Pierwsze to będzie chuda szynka wieprzowa mielona, a drugi to będzie kurczak. Zaczynamy sobie od wieprzowiny. Na patelnię olej w sprayu, standard. I wrzucamy nasze mięsko. Mamy tu pięćset gram chudej mielonej szynki. Użyję dzisiaj sobie połówkę, czyli dwieście pięćdziesiąt i e, jutro w dzień nietreningowy użyję kolejne dwieście pięćdziesiąt, więc niech się to nagrzeje. Do tego przyprawa, chyba kupiłem jakąś przyprawę do wieprzowiny, jeżeli się nie mylę. Do mięsa mielonego może być. I do tego absolutny game changer z Biedronki, fryteczki, które zrobimy w airfryerze. Są o tyle zajebiste, że e, mają tylko dwa gramy tłuszczu na sto gram. Więc tak naprawdę dzisiaj rano nawet nie jadłem jajek i bekonu, bo nie było kiedy. Więc mogę sobie spokojnie trzysta gram takich fryteczków zjeść. Więc odbierzemy trzysta gram. I wrzucamy je klasycznie do airfryera. Najlepsze urządzenie w tym domu. Na około dwieście stopni odpalamy. Zobaczcie sobie, jak to wygląda z tej strony. Tryb manualny, klikamy dwieście, czas osiemnaście minut. Włączamy, sprawa załatwiona. Mega fajne urządzenie i wszystkim polecam, żeby sobie kupić. Mięsko smażę całe, potem po prostu podzielę na dwie porcje, bez żadnego udziwniania. I gdzie jest moja przyprawa? Odrobinę przyprawy, żeby było trochę smaku. I to będzie mój posiłek post-workout. Dzisiaj jestem od rana na sześćset kalorii, więc yy, tych kalorii niedużo zjadłem. Trzeba białko dobić. Ja dziennie jem z sześćdziesiąt gram, yy, bo sześćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt gram białka, więc jest tego dużo i no też ze względu na branie środków. Gdzie jest szpatułka? A tu. Yy, ze względu na branie środków tego białka mogę zdecydowanie więcej przyswajać. Zwykła osoba, która się niczym nie wspomaga, to będzie zdecydowanie za dużo. Nie warto, lepiej te kalorie przełożyć na węglowodany. Wyjdzie Wam to dużo bardziej na plus.
I co? Siadam do posiłku. Nie ma tu żadnego fenomenu. Do tego dodam sobie odrobinę keczupu, pewnie zero. Yy, I będę siadał do pracy. Online trzeba odrobić, wieczorem standardowo jakiś live. Potem jeszcze trzeba zjeść. Mam yy, treningi z podopiecznymi jeszcze bodajże trzy albo cztery wieczorem. Kolka zero, jak widzicie, również jest tutaj kupiona. Tego w domu nigdy nie może zabraknąć. Pytacie się, ile wody piję? Staram się pić minimum te trzy cztery litry dziennie. Od tego mam Britę. Polecam, żeby nie marnować plastiku, tylko możecie sobie przelać do tych samych y, butelek. Jest to dużo lepszy pomysł. Zrobię jedzonko, nie ma tu więcej nic ciekawego i widzimy się w kolejnym posiłku. No i jak widzicie, piję sobie herbatę, praca online, raporty, podopieczni. I co tutaj jem? Kaszka proteinowa Go Active z Biedronki. szesnaście gram białka, zajebista przekąska na redukcji. Mega słodkie, mega dobre. Dużo białeczka. Idealna sprawa. I tak jak widzicie, nic ciekawego się nie dzieje. Zjadłem obiad. Teraz krótka część pracy, zjedzenie posiłku. Za dwie godziny lecę z powrotem na treningi z ludźmi. Więc tak naprawdę nic tutaj wiele się nie dzieje. Robiłem jeszcze chwilę live'a na TikToku, godzinkę, żeby coś pogadać z ludźmi. Potem wieczorem też zrobię. Muzyczka gra w tle. Idealne warunki do pracy, czego chcieć więcej, czego chcieć mniej. Yy, I co? Ja siadam dalej, bo jeszcze mam jedną osobę do ogarnięcia. Zjem sobie na spokojnie tą kaszkę i widzimy się przy kolejnym posiłku, albo już z trasy zobaczę, czy będę miał ochotę jeszcze coś zjeść. Siemanko, kolejny posiłeczek, już Wam pokazuję, co wlatuje. Będą to gnoki yy, z Biedronki, dwieście osiemdziesiąt kalorii, na dobicie węgli przed pracą. Tak to wygląda, dwieście gram i do tego leci The Last of Us na spokojnie. Najnowszy odcineczek nadrabiam. Chwila chillku, za trzydzieści minut wychodzę z domu na perso i tak naprawdę na tym się kończy cała ciekawa opowieść. Przetrenuję szybko ludzi, wracam do domu. W pracy sobie wypiję taki jogurt piątnicy, taki koktajl odżywczy, dwadzieścia sześć gram białka i potem Wam pokażę, co będę jadł na ostatni posiłek. Biorę się za jedzenie i widzimy się potem. Witam YouTube. Po pracy, zakupki zrobione. Idziemy do domu, idziemy gotować. Jestem wypierdolony. Czas jeszcze zrobić online, ugotować posiłki i oczywiście odpalić live'a na TikToku, żeby z wami porozmawiać.
No i jesteśmy po całym dniu roboty, zasuwania. Nic się nie zmienia, bo dalej zasuwamy. Tutaj sobie klucze zostawiam w pojemniczku. Elegancko. I co? Pomalutku będziemy szli do kuchni, coś ugotować, coś ogarnąć i pokażę Wam, co kupiłem w ogóle. Małe zakupy, bo ogólnie takie większe zakupy to robię, powiedzmy, nie wiem, tam raz w tygodniu, a tak to w ciągu tygodnia po prostu coś dokupuję. Więc już Wam pokazuję. A więc co zostało kupione? Podstawowe produkty. Tu mam akurat kubek po kawie, który miałem na treningach. Kupiłem tak, takie pizzowe wafelki mają dwieście czterdzieści kalorii, pięć gram tłuszczu, czterdzieści gram węgli. Fajna przekąska. Mrożone warzywa, standard. Wędzona ryba na dzień nietreningowy. Kaszka proteinowa, większa zawartość białka, zajebista sprawa. Batony proteinowe, tutaj jeden baton ma pięć gram tłuszczu, trzynaście gram węgli, dwadzieścia dwa gramy białka. I myślę, że takiego batonika se opierdolę. Pomidorki dwieście pięćdziesiąt gram i ogórek również do tortilli. I to jest wszystko. To są moje zakupy. Muszę umyć gary, ale mi się kurwa nie chce. I robimy sobie jedzenie. Jednak zmieniłem zdanie, nie będę jadł kurczaka. Zjem sobie resztę mięska i do tego weźmiemy sobie pasatę pomidorową i zrobimy sobie po prostu spaghetti klasyczne. Więc tak jak widzicie, waga. Może zmienię trochę ułożenie. Dobra. Eee, sto gram makaronu, bo tyle mi zostało węglowodanów, więc makaron sto gram. sto gram makaronu. Do tego wrzucamy to do gara. Mięso podgrzeję, bo jest już zrobione. Dodam pasatę, pokażę Wam, jak to będzie wyglądało. Nic wow, nic fancy. To będzie mój ostatni posiłek i tak naprawdę siadam jeszcze do pracy, do live'a, do wszystkiego. Więc widzimy się, jak to przygotuję. Dobra, i kończymy pomalutku ten dzień jedzenia na dzisiaj. Zaraz siadam i tak do live'a, żeby odpalić. Jedzonko zostało zrobione, już Wam pokazuję. Mamy tutaj spaghetti, wrzuciłem wszystko, wymieszałem. sto gram makaronu, dwieście pięćdziesiąt gram mięsa, passata chuda pomidorowa Nic specjalnego. Jeżeli Was ciekawi, jaka passata, w ten sposób. Zalewamy tylko za chwilę garnek wodą, żeby nam nic nie zostało. I tak naprawdę tak wyglądał dzisiejszy dzień. Tak pracuję, tak funkcjonuję, tak trenuję, tak działam sobie jako trener. Tak szlifuję swoją sylwetkę. Dzisiaj około dwieście pięćdziesiąt gram białka, niecałe sześćdziesiąt gram tłuszczu i około trzysta sześćdziesiąt gram węgli. To jest mój trzeci tydzień redukcji i jeszcze siedem osiem tygodni przede mną. Bardzo dziękuję każdemu, kto był. Bardzo dziękuję każdemu, kto oglądał do końca. Zapraszam do zostawienia łapki, wbicia na TikToka, na Instagrama, zostawienia followka. Widzimy się już w kolejnym.